Dziś chciałbym przybliżyć temat przewidywania przyszłości, a najlepiej będzie, gdy pomogę Ci samemu to zrobić. Tak więc za chwilę przewidzisz przyszłość i zrobisz to z niebywałą dokładnością. Zaczniemy od bardzo prostego przykładu, ale na jego podstawie wytłumaczę Ci bardziej złożone przypadki. Przechodzimy do konkretów. Spójrz na cyfrę 1. Za chwilę ją zatrzymam, a Ty spróbuj przewidzieć, gdzie się pojawi. Stop. Gdzie teraz będzie? Zakładałeś, że tutaj? Brawo! Przewidziałeś przyszłość. I to nie jest żart. Przewidziałeś przyszłość. No dobra, może powiesz mi, że to się nie liczy, bo to było zbyt proste. To dało się przewidzieć. Jedynka przesuwała się w prawo, aż dotarła do końca. Przewidziałeś jej pozycję na podstawie ruchu. To było logiczne, prawdopodobne. Zobaczyłeś wzór, zależność, pewną prawidłowość. A co jeśli takiej prawidłowości by nie było? Jak wtedy przewidzieć, co się stanie? Aby to wszystko dobrze wytłumaczyć, musimy wprowadzić dwa pojęcia. Prognozę i prekognicję. Prognoza jest wtedy, gdy mamy pewne dane i na ich podstawie prognozujemy wynik. Dokładnie tak, jak było przed chwilą. Była pewna zależność i prawdopodobieństwo. A prekognicja jest wtedy, gdy nie mamy żadnych danych, ale i tak znamy wynik. Czyli gdybym w powyższym przykładzie na koniec nie dał jedynki, tylko na przykład gwiazdkę, czego w żaden sposób nie dało się przewidzieć, ale ty miałbyś przeczucie, że pojawi się tam gwiazdka, mimo że kompletnie nic na to nie wskazywało, to byłaby to wtedy prekognicja. W skrócie można powiedzieć, że prognoza łączy się z rozumem, nauką i racjonalnością. Tutaj coś wynika z czegoś i da się to wytłumaczyć. A prekognicja wymyka się rozumowi. To nie jest naukowe podejście i z punktu widzenia nauki to w ogóle nie ma prawa istnieć. A co jeśli prekognicja to po prostu prognoza, ale na o wiele wyższym poziomie? Co jeśli to nie są czary, tylko pozyskiwanie danych w tak zaawansowany sposób, że dziś jeszcze nie potrafimy tego wytłumaczyć? Wiele rzeczy wskazuje na to, że istnieje coś więcej niż świat widzialny, ale jednocześnie, że nie jest to magia, tylko w 100% wytłumaczalne zjawiska. Weźmy na przykład takiego Nikolę Teslę. Mówił, że pewnego dnia ludzie będą nosili w kieszeni urządzenie umożliwiające im rozmawiać i widzieć się, nawet będąc na drugim końcu świata. Patrzyli wtedy na niego jak na wariata. Dziś każdy ma smartfona i nawet się nie zastanawia, że to, co potrafi smartfon, 100 lat temu było uznawane za fantazję wariata, a 500 lat temu za czary.
Nikola Tesla stworzył więc trafną prognozę. I tworzył dużo takich trafnych prognoz. Niektórzy powiedzieliby, że miał zdolności prekognicji. I ja kiedyś pewnie też bym tak powiedział, ale dziś mam trochę inne spojrzenie, które oczywiście w żadnym stopniu nie umniejsza zasługom Tesli, bo nadal jest moim ulubionym wynalazcą. Jednak dla mnie prekognicja to zaawansowana prognoza, a Tesla potrafił robić takie prognozy. Nie robił więc nic magicznego, sięgał tylko do zasobów, które są dla większości z nas niedostępne. I tutaj przechodzimy do głównej różnicy między prognozą a prekognicją. Różnicę stanowi tylko i wyłącznie sposób pozyskiwania danych. Zwykłe prognozy opierają się na dostępnych nam danych, a prekognicja opiera się na niedostępnych danych. No dobra, ale skoro są niedostępne, to jak uzyskać do nich dostęp? Krótka odpowiedź brzmi: odmienne stany świadomości. Dłuższa odpowiedź wymaga nagrania całego filmu, dlatego opowiem o tym innym razem. Jak wspomniałem, prekognicja jest w 100% wytłumaczalna i polega na odczytywaniu danych, które są normalnie niedostępne. Te dane to po prostu informacje. Wszystko, co nas otacza, co się wydarzyło i co ma się wydarzyć, już istnieje w polu informacyjnym. A pole informacyjne jest tym samym co pole marchewek, ale zamiast marchwi mamy informacje. Według teorii wymiany informacji, o której mówiłem w poprzednich filmach, wszystkie informacje grupują się w tendencje. To takie nurty, które powodują, że coś się wydarzy lub nie wydarzy. Jeśli wyłapiesz tę tendencję, tak jak to zrobiłeś w eksperymencie na początku tego filmu, to będziesz potrafił przewidzieć przyszłość w 100%. Największym problemem jest więc wyłapanie tej tendencji. A wszystko utrudnia fakt, że tendencje występują na różnych poziomach. Nasz świat fizyczny to tylko jeden poziom. Żeby to dobrze wytłumaczyć, posłużę się porównaniem, bo to lubię najbardziej. Wyobraź sobie, że jesteś pasażerem na statku. Chodzisz sobie po pokładzie. Wokół ciebie przemieszczają się różni ludzie. Turyści robią zdjęcia, marynarze ciągną za żagle, a kapitan stoi u steru. Chcesz teraz przewidzieć, gdzie będą ci wszyscy ludzie za godzinę. Możesz prognozować, że tylko kapitan pozostanie przy sterze, ale i to nie jest pewne. Tendencja jest tutaj chaotyczna, bo ludzie chodzą to tu, to tam, bez jakiegoś ładu i składu. Możesz natomiast wejść na poziom wyżej i spojrzeć na inną tendencję, a konkretnie na kierunek płynięcia statku. Ludzie biegają chaotycznie, ale statek płynie w linii prostej. Tendencja jest więc klarowna. Teraz możesz łatwo przewidzieć, gdzie będzie statek za godzinę. Ale przecież też nie na 100%, bo coś może się zdarzyć po drodze, może jakaś góra lodowa czy coś. W takim razie możesz wejść na jeszcze wyższy poziom. Nie patrzysz na ludzi, nie patrzysz na statek, patrzysz na kierunek obrotu Ziemi.
Wiesz, że Ziemia porusza się w jedną stronę, więc wiesz, gdzie będzie statek za godzinę. Z tej perspektywy nie ma znaczenia, czy płynie on przed siebie, czy zawraca, czy zatonął. Ruch Ziemi jest ważniejszy. Ta tendencja decyduje o całej reszcie, o statku i o pasażerach. Nasze życie fizyczne wygląda dokładnie tak samo. Jesteśmy na pierwszym poziomie. Chodzimy po statku i myślimy, że o wszystkim decydujemy. Jesteśmy więc bardzo naiwni. Łatwo się domyślić, że istnieją rzeczy o wiele ważniejsze niż nasze życie fizyczne. Ale dopóki uważamy inaczej, to nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć. No bo jak może być coś ważniejsze od życia? Przecież to wszystko, co mamy. Życie jest więc najważniejsze. Z tego właśnie przekonania wynikają największe na świecie błędy. Bo zamiast realizować wyższe tendencje, my zajmujemy się głupotami. Robimy sobie selfie na statku. Tyle właśnie warte jest nasze życie. Krótkie i bez wyższych celów. Co nie znaczy, że jest bezsensowne, bo wszystko ma sens. Tylko będziemy potrzebowali dużo więcej czasu, aby to zrozumieć. Jako ludzkość jesteśmy dobrze rozwinięci na pierwszym poziomie, ale na pozostałych leżymy i kwiczymy. Tam jesteśmy żałośni. Dajemy się wciągać w tak nieistotne sprawy. I ja też daję się w to wciągać. Wcale nie jestem lepszy. Jednak możemy coś z tym zrobić. Możemy wyjść z chaosu i uporządkować sobie życie. A jak to zrobić, opowiem w kolejnych filmach. Tutaj nasuwa mi się jeszcze kwestia przeznaczenia i wolnej woli. Powiem krótko. Masz wolną wolę do poruszania się po statku, możesz robić na nim co chcesz, jednak nie masz żadnego wpływu na obrót Ziemi i dlatego ona decyduje o twoim przeznaczeniu. Chodzi o to, że na wyższych poziomach nasze przeznaczenie jest już zdefiniowane, ale na niższych jeszcze nie. Kiedyś rozwinę ten temat, bo może się to wydawać skomplikowane, a teraz wróćmy do dzisiejszego tematu i zastanówmy się nad sensownością przewidywania przyszłości. Czy warto przewidywać przyszłość? Z jednej strony wydaje się, że tak, bo fajnie byłoby wiedzieć, co się stanie. Jednak z drugiej strony, czy sama wiedza wystarczy? Czy to aby nie za mało? Przewidywanie przyszłości to odczytywanie tendencji. Im tendencje są większe, spokojniejsze i z wyższych poziomów, tym łatwiej je odczytać. Jednak trudniej je też zmienić. A chyba przecież właśnie o to chodzi. Bo po co w ogóle przewidywać przyszłość? Chcemy coś z tego mieć, chcemy czegoś uniknąć, do czegoś się przygotować lub coś zmienić. Co nam z takiej wiedzy, że na przykład jutro ktoś będzie miał wypadek, skoro nie można tego uniknąć? To będzie dla nas wtedy tylko i wyłącznie obciążeniem. Jeśli komuś ma się coś stać i wynika to z wyższego poziomu, to i tak nic nie zmienimy. Będąc na niższym poziomie, nie da się zmienić wyższego. Tylko będąc na wyższym, można zmienić niższy. A kiedy ma to miejsce?
Nim się urodziliśmy, byliśmy na wyższym poziomie. Dlatego mogliśmy zdecydować, gdzie i kiedy się urodzimy. Ale teraz nie jesteśmy w stanie zmienić naszego losu. Możemy biegać po statku i nawet wyrzucić kapitana za burtę. Ale Ziemia i tak będzie się kręciła po swojemu. Jesteśmy po prostu za mali, aby to zmienić. Znaczymy zbyt mało w naszej fizycznej formie. Możemy władać całym światem fizycznym, ale i tak żadnej prawdziwej władzy nie mamy. To tylko złudzenie. Człowiek może zawładnąć drugiego człowieka, władać zwierzętami, przyrodą, lasami, ale jeśli nasza planeta postanowi się zatrzymać, to nic na to nie poradzimy. Gdy słońce nagle zgaśnie, to nic nie zrobimy. Dlatego są wydarzenia, które muszą się wydarzyć. Nie da się ich uniknąć. Są tendencje, które to zapowiadają, ale nie jesteśmy w stanie na nie wpłynąć. Łatwiej je wtedy co prawda odczytać, ale istnieje zależność, że im łatwiej coś przewidzieć, tym trudniej zmienić. Jeśli masz wizję, że coś na 100% się wydarzy, to na 100% nic nie zmienisz. Stuprocentowe wizje pochodzą z wyższych poziomów, gdzie nie sięga nasza ludzka władza. Dlatego nasza naturalna umiejętność przewidywania przyszłości stale zanika, bo jest po prostu nieprzydatna. Im lepiej będziesz przewidywał, im będziesz bardziej precyzyjny i nieomylny, to znak, że coraz bardziej odczytujesz wyższe tendencje. A skoro tak, to coraz mniej możesz na to coś poradzić. Jaki jest więc w tym sens? Łatwiej jest zmienić rzeczy błahe, bo tendencje są wtedy chaotyczne i elastyczne. Trudniej je przewidzieć, ale jak już się uda, to można na nie wpływać. Przykładowo możesz przewidzieć, gdzie będzie stała policja i w ten sposób uniknąć mandatu. Ale powiedzmy sobie szczerze, jakie to ma znaczenie dla świata? Nawet twoja wygrana w lotto nie ma takiego znaczenia. Ma znaczenie tylko dla ciebie w tym jednym krótkim życiu. Tylko w tej jednej grze, na jednej planszy, przy jednym rzucie kostką. A na wyższych poziomach nie ma to takiego znaczenia. Dlatego jeśli na wyższym poziomie jest tendencja, że mamy przeżyć to i tamto, to nasze działania na ziemi będą jak mącenie patykiem w silnym strumieniu. Strumień pociągnie nasz patyk i nas. Jednak to nie znaczy, że nie da się nic zrobić, że wszystko jest bez sensu, bo wszystko ma sens. Trzeba tylko odpowiednio na to spojrzeć. A jak to zrobić, opowiem w następnych nagraniach. Zastanowimy się nad tym, jak najlepiej przeżyć swoje życie. Do zobaczenia.